Cześć wszystkim, jestem Sheamer i w tym filmie chciałem wam przedstawić, jak w prosty i łatwy sposób można zrobić expiarkę do e, zombiaków, kochani. Na początek, jak dostajemy taki spawner, bardzo zależy nam na tym, żebyśmy otoczyli go pochodniami. Mo- mogą być cztery, mogą być trzy, ważne, żeby, żeby tutaj dookoła tego spawnera było dużo światła, żebyśmy mogli na spokojnie funkcjonować tutaj i rozkopywać to bez obawy, że nam e, tutaj te zombiaki się zespawnują i po prostu nie będziemy musieli się z nimi męczyć, żeby je żeby je zabić, kochani. Jak już mamy taki spawner, najważniejsze jest to, żeby go rozkopać, kochani. Tu mam przygotowane kilka pomysłów. Pierwsza sprawa najważniejsza. Rozkopujemy wszystko na cztery w każdą stronę, ponieważ y, zasięg spawnowania się mobów to po, y, kwadrat w wielkości dziewięć na dziewięć, czyli mamy cztery w górę, raz, dwa, cztery, cztery w dół i cztery w każdą inną stronę. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery i tutaj już mamy ścianę. Tutaj wszystko powinno być zabudowane, Naj, najczęściej po prostu możecie to zabudować koblem. Ja zrobiłem ze szkła, żeby to było bardziej, bardziej przezroczy-, prze-, przejrzyste i żebyście mogli wszystko dobrze, do-, dobrze zobaczyć, kochani. Yy, jak już mamy ze wszystkich stron wykopane na wszystkie cztery strony, to mamy kilka możliwości obudowania tutaj tego wszystkiego. Pierwszy sposób, taki w miarę prosty i skuteczny, to jest z-, zrobienie wody ze wszyst-, na, z jednej strony sp-, robicie wodę, przez to wszystkie mobki, które się pojawią, będą spływały w to jedno miejsce, do tego jednego koryta, które robimy albo jedno niżej, albo ja, mamy jeszcze jeden sposób, który wam pokażę później. E, robimy o jedno niżej i teraz tak, możemy tutaj się wkopać o jeden, e, dalej, gdzie też stawiamy wodę. Woda musi stać, e, woda musi stać w tych oto miejscach, które wykopałem, czyli tutaj mamy te korytka, przez co wszystkie mobki, które spadają, nieważne czy są na brzegu czy nie, sp-, spychane są do środka i następnie spadają do pomieszczenia, e, w którym mamy tutaj, e, mm, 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 postawione, postawione mamy tutaj tabliczki, żeby po prostu ta woda już dalej nie spływała, bo jak widzicie tutaj woda, woda troszeczkę wykracza poza. E, I tutaj one spadają i spadają do miejsca, w którym możemy je farmić. Przy farmie zombiaków, tak samo jak przy farmie szkieletów, sytuacja jest prosta, musicie po prostu mieć, y, przestrzeń, do której, y, do której będą spadały. Ja wam pokażę, jak ona, jak funkcjonuje ta farma. Jak sobie postawimy chociażby nawet właśnie te małe, y, małe zombiaki, to one tutaj ładnie wszystkie spływają, spadają na dół, no i ponieważ jest dzień, one zostają zabite przez ogień, ale stoją tutaj i możecie wtedy bez problemu je z tej strony zabijać, czy jak macie właśnie taką szeroką, to możecie podejść, y, z każdej strony i je do-, zabijać. Dodatkowo, jeżeli na przykład nie chcecie zbierać itemów, to możecie bez problemu zrobić sobie hopperami drogę do, do chesta, gdzie po prostu wszystkie itemy, które nie, których nie zbierzecie albo których nie, nie chcecie zbierać, wyrzucacie i one wam się gromadzą, a może kiedyś je wykorzystacie, na przykład, yy, na przykład strzały albo kości, albo jakieś mięso, czy chociażby z zombiaków mogą lecieć itemy takie jak żelazo, marchewki i tym podobne rzeczy. Jak na przykład nie, nie, nie zbierzecie albo na przykład nie macie miejsca w ekwipunku, to możecie bez problemu, bez problemu tutaj odkładać. Dodatkowo zostawiamy sobie albo tak jak ja zrobiłem tutaj pół kratki odstępu. Jeżeli chcecie mieć hopery, to tutaj potrzebna jest pół, ponieważ yy, jeżeli dacie półpłytkę wyżej, to hopery nie będą zbierały. Półpłytka musi leżeć na hoperach, żeby zbierały i wtedy macie pół kratki odstępu, przez które mały zombiak nie przejdzie, duży zombiak jest widoczny i bez problemu tutaj możecie je zabić, jak sobie stoją i, i się ze sobą stakują. Ja zrobiłem na trzy, dwa na sześć. Yy, nie jest stuprocentowo wydajna, ponieważ czasami nie, nie sięgacie, ale myślę, że w większości, jeżeli podejdziecie blisko, bo one i tak was nie biją, więc możecie bez problemu podejść blisko i uderzyć nawet właśnie takiego, który stoi, stoi z drugiego końca, a hopper wam yy, przeniesie wszystkie itemy do, do skrzynki, także nie stracicie ani expa, ani, ani itemków. To jest pierwszy prosty sposób, dajemy tutaj ściankę i wszystkie spływają do, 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 do jednego miejsca. Następnie mamy tutaj w formie X-a robimy, czyli dajemy w czterech narożnikach wodę. Woda spływa do środkowego miejsca, gdzie akurat idealnie kończy się woda. Pod spawnerem wszędzie tak samo mamy cztery na cztery, obudowane ze wszystkich stron. Moje mopki zostają spychane do pojedynczego miejsca i lądują w korycie. Koryto tak samo jest zrobione jak, jak poprzednio. Jest półpłytka, jest tutaj pół kratki odstępu, czyli nieważne w którym miejscu postawimy, zespawnują się zombiaki, one wszystkie będą ładnie tutaj spadały. Jak widzicie, wszystko pięknie spada. Oczywiście jak jest ich za dużo, to muszą się przepchać, ale koniec końców wszystkie spadną i wszystkie się stakują tutaj. Jak chwilę poczekamy, bo to akurat jest zabudowane od góry, więc nie będą się palić. Możemy chwilę, chwilę poczekać i wszystko tutaj ładnie spadnie i zobaczcie, już nam się ładnie, ładnie stakuje i po prostu za darmo sobie podchodzimy, bo one nas i tak nie uderzą, bo nie mają jak. Podchodzimy i wszystkie naraz możemy zabijać. To jest według mnie jedna z najbardziej, e, z najbardziej efektywnych farm, jeśli chodzi o e, zużywanie broni, którą, którą farmicie. No bo po prostu wszystko stoi w jednym miejscu i nie musicie machać, tylko po prostu wszystko stoi w jednym miejscu i, i wszystkie, wszystkie mopki zabijacie w tym samym momencie, kochani. Kolejna, kolejny sposób fa- zrobienia farmy to jest farma z wykorzystaniem, z wykorzystaniem tutaj e, schodków, dzięki której e, będziecie, wszystkie mopki będą spadały w jedno miejsce, możecie bez problemu je zgromadzić w jedno miejsce. Tutaj tak samo jak na początku e, w tej pierwszej farmie robimy na końcu wszystkie e, wody, żeby wszystkie mopki spływały w jedno miejsce, ale tutaj robimy wodę o jedno wyżej i stawiamy płotki na tym samym poziomie schodki na tym samym poziomie, co mamy wodę. I bardzo ważna rzecz, ustawiamy tabliczki na poziomie wzroku. Po co? Po to, żeby woda, która jest piętro wyżej, nie rozlewała się, ponieważ jak teraz usunę tą tabliczkę, to woda spływa i jak widzicie prąd wody, wszystkie mopki będzie spły- będą spływały w jakieś niewiadome miejsce. A jak damy sobie tabliczkę, to wszystko tutaj się ładnie blokuje i ee, damy sobie dzień, żeby było coś widać, dobra. Eee, I wszystkie mopki idą do góry. No jak widzicie, była przez chwilę noc, to mopki się zespawnowały, ale możemy sobie zrobić ich więcej. I teraz one wszystkie będą spływały z nieważnego którego miejsca. Tutaj woda je pcha do góry. Następnie dwie wody pchają je na dół i w tym miejscu one spadają do jednego koryta i tak samo jak w poprzednim przypadku możecie wszystkie sprawnie za jednym zamachem po prostu sobie wykończyć, kochani. I to też jest bardzo prosta farma, mm, bardzo prosta farma, którą możecie wykorzystywać i nie jest trudno ją zrobić, jak widzicie. Potrzeba po prostu paru płotków, paru, paru tabliczek i mamy wszystko, wszystko zrobione. Tutaj mamy przypadek, w którym, w którym mamy na przykład dwa spawnery i chcemy je połączyć razem, no żeby po prostu mieć wydajniejszy exp, tak? W tym momencie e, to jest sposób na po prostu złącze, złączenie, złączenie mobków w jedno, w jedno koryto. E, najważniejsza rzecz, trzeba ogarnąć, jak, jak są ustawione. Tutaj akurat ustawiłem je w miarę równo. Tutaj możecie zobaczyć, e, możecie zobaczyć, jak dam szkło, że na przykład dałem nierówno, bo mamy trzy, czyli zakres spawnowania jest do czterech. O, czyli są, oddzie- są oddzie- akurat teraz ustawiłem tak, że one są oddzielone idealnie ośmioma blokami, więc wykorzystany jest maksymalny zakres spawnowania się mobków. Ale wiadomo, na survivalu jak wam się uda coś takiego znaleźć, to raczej to może nie być równe. Chociażby jak u mnie na serwerze, na którym obecnie gram jeden osiemnaście. Nie są równe, dlatego trzeba je połączyć w jak najbardziej sensowny sposób. W przypadku, gdy są równe, po prostu robicie coś takiego, jeżeli nie, to po prostu zazębiają się troszeczkę te, na przykład, nie wiem, będzie troszeczkę bliżej, no to wtedy przesuniecie, przesuniecie. Ważne, żeby po prostu po zewnętrznych stronach było cztery, no i wtedy jak macie tutaj odstęp mniejszy, no to wtedy po prostu będzie mniej. W tym przypadku tej farmy, jak już połączymy zombiaki razem, to dajemy tutaj wodę, żeby ona spływała do korytka. Tutaj możemy dać odrobinkę niżej, żeby ta woda się kończyła, żeby ta woda się wydłużała, ponieważ jak damy w tym miejscu bloki, no to tu już widzicie, bieg wody się kończy i tak naprawdę musielibyśmy farmić albo idealnie tutaj pod spawnerami, albo w spawnerze, który no raczej nie polecam dawać tu światła, ale oczywiście można w tym miejscu farmić, to już całe to, całe to obudowanie, jeśli chodzi o odległość, to jest wedle waszego uznania i wedle tego, co, czego potrzebujecie. Tak samo wysokość, wysokość tunelu też możecie zawsze zrobić o trzy kratki wyżej, wtedy będziecie mieli bliżej do tego, szybciej będą spadały i <clears throat> E, I po prostu będziecie mniej, mniej miejsca wykorzystacie. Wszystko zależy od tego, jak dużo miejsca potrzebujecie i jak dużo miejsca, e, miejsca wykorzystacie. Tutaj coś mi się zlało. Dobra, zostawmy to. O. I w tym momencie, jak mamy już połączone dwie, też sobie zespawnujmy troszeczkę zombiaków. Jak widzicie, tutaj wszystko będzie spływało na dół, one będą spadały do koryta. Tym korytem będą sp- spadały na dół. Następnie zeskakiwały w dół znowu. I w tym miejscu zrobiłem wysokość na y, półtorej. Tak, tutaj mamy pół, pół i jeszcze kawałeczek. E, czyli to jest jeden i jeden i jedna e, czwarta bloku, tak? Chwileczkę. E, patrz, jeden, jeden i tutaj mamy trzy czwarte nawet, przepraszam. jeden i trzy czwarte bloku. Po co jest to zrobione? Po to, że... Mm, po to, że... Żeby małe się nie przedostawały. Ponieważ jeżeli stoją duże, no one musiałyby złapać agro w tym miejscu, yy, ale zostają tutaj uparte, uparte w wodzie. W tym, jeżeli są tak blisko, no to po prostu złapią na ciebie agro i spadną na dół. Mm, jeżeli nie, no to trzeba by po prostu przesunąć tą wodę o jeden w dół, czyli dajemy w tym momencie tabliczki na koniec. Zostawiamy to w ten sposób i, w ta, i tak one spadną prosto, prosto na dół. Jak, jak nisko to już tylko i wyłącznie zależy, zależy od waszego uznania. <clears throat> Dajemy, dajemy tutaj trapdory po to, żeby, żeby te małe nie, wych- nie wychodziły na zewnątrz. To te, one też się przydają przy ekspiarce do pająków, ale to zrobię w innym odcinku osobnym. W tym miejscu zajmiemy się zombiakami. I one tutaj na spokojnie spadną i będą sobie stały. Jak widzicie, te małe też nie, nie mają zasięgu, żeby wyjść. I możemy sobie na spokojnie z dwóch bloków w tym miejscu expić. Możemy oczywiście połączyć to w jedno koryto, tylko no, no, na przykład mogą się nie zmieścić. Jeżeli będą tak jak w tamtym miejscu, jeżeli spadnie ich za dużo tutaj, to one przez chwilę się będą blokować. Tak tutaj jak dacie jedno koryto, to też mogą się blokować, więc dwa jest po prostu bezpiecznie w tym przypadku. I one tutaj spadają, macie dwa, e, więcej, jedno, więcej się zmieści tutaj na dole i na spokojnie możecie je sobie, je sobie farmić. Pamiętajcie, żeby nie robić tego zbyt blisko, bo jeżeli zrobicie to zbyt blisko, na przykład w przypadku takiej, jeżeli zrobicie to zbyt blisko tutaj na przykład, zaraz, zaraz pod sufitem, to one mogą się blokować o głowę. I to nie jest tak, że one się spadają razem w dół i się stakują, tylko one będą się blokować, przez to nie będą mogły spaść w dół. Dlatego też wysoko- różnica jest wysokości, wysokości ważna. Kolejny przypadek to jest właśnie z wykorzystaniem windy. Winda jest po to, żeby chociażby nie marnować sobie broni. Jeżeli na przykład nie, zależy wam na tym, żeby zabijać stworki jak najbardziej efektywnie i nie tracić przy tym wytrzymałości swojego miecza, no to robicie sobie coś takiego. Robicie sobie tak samo jak wtedy standardową, e, standardową z tym lejem i z, mm, i z, ze schodkami, żeby one się gromadziły w jedno miejsce. Teraz wam pokażę. Nieważne gdzie zespawnujemy zombiaki, one będą ładnie spychane do windy. I windą wszystkie lecą do góry, a następnie dochodzą do końca koryta i spadają na dół, otrzymując obrażenia, e, otrzymując obrażenia. I teraz jak widzicie, wystarczy, wystarczy jedno uderzenie, żeby je zabić. Jedno uderzenie, przez co nie musicie nawalać w te, w te mopki, jeżeli na przykład chcecie korzystać z nieulepszonego miecza, tylko jednym uderzeniem, jednym uderzeniem je zabijacie, bo otrzymały dość obrażeń, żeby, żeby zginąć. Pamiętajcie też, żeby nie zrobić zbyt długiego tego tunelu, bo wtedy po prostu one zginą, zanim wylądują. No i to jest wtedy za bardzo efektywne. W jaki sposób zrobić windę? Windę zrobić można w bardzo prosty sposób. W każdym punkcie, w którym macie tutaj całą tą windę, musi być osobne źródełko wody. Możecie to zrobić albo zalewając każde źródełko osobno wodą, tak jak ja teraz, albo możecie wykorzystać, yy, możecie wykorzystać kelpa. Zasadzicie tutaj i, i wtedy w każdym miejscu, w którym jest kelp, robi się osobne źródełko wody. Czyli zalewacie na samej górze, sadzicie po prostu od góry do dołu i, mm, i usuwacie wtedy te kelpy i macie wtedy, yy, wtedy źródełka w każdym miejscu. Dodatkowo, żeby winda funkcjonowała, to pod spodem musi znajdować się soul sand. Soul sand musi być w tym miejscu, bo on nadaje wodzie tam ten prąd do góry. Czyli jak wchodzimy, o, proszę bardzo, i lecimy do góry. Tak samo działa to na mopki, tak samo działa to dla nas. Możecie, możemy dla samych siebie zrobić windę, nie ma najmniejszego z tym problemu. I to, to jest, to jest, to są takie, to jest takie kilka sposobów prostych na zrobienie właśnie farm, fajnych i prostych expiarek, expiarek do zombiaków. Dodatkowo, jeżeli interesuje Was odległość, czyli na przykład chcecie sobie zrobić nad spawnerem expiarkę, albo, bo też możecie windą przenieść nad spawner, albo na przykład gdzieś dalej sobie odsunąć, yy, na przykład tutaj, jeżeli nie dam, jeżeli nie dam yy, tych, tych, yy, tych, tych, tych tabliczek, no to ta woda będzie spływała aż do końca, aż do, aż do swojego maksymalnego zasięgu, czyli w tym przypadku, proszę bardzo, czekajcie, możemy wydłużyć, o, i to jest maksymalny, maksymalny zasięg i stąd mogą spadać też w to miejsce mopki, czyli po prostu przesuniemy o trzy, o trzy kratki dalej ten spawner. Potem możemy zrobić jeszcze niżej, jeszcze niżej, ale to nie jest opłacalne, ponieważ, kochani, spa-, spawnery mają swój zasięg. Dla zasięgu na prostej linii jest to zasięg do, tej, do tego żółtego szkła, czyli mamy, e, czyli mamy tak, łącznie z tym żółtym szkłem mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. To jest piętnaście bloków odstępu, w jakiej działa, działa tutaj spawner. W tym miejscu, jak, jak widzicie, stoję i się pali, normalnie działa. W momencie, w którym przejdę na to drugie szkło, już ten spawner nie działa, widzicie? Nie ma ognia, nie pali się i nie działa. E, jeśli, jeśli chcecie dać niżej, to tutaj zasięg jest troszeczkę niższy, jak widzicie. E, jesteśmy teraz na dole, odsunąłem się tak bardzo, e, i odsunąłem się tak bardzo e, w dół. I jak teraz mogę to zniszczyć i staniemy sobie na tym bloku, spawner działa, wszystko się kręci, odsuniemy się na następny blok, spawner nie działa. Czyli w tym miejscu, jeżeli damy e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwanaście wysokości, no to mamy już raz, dwa, trzy kratki, kratki mniej. Także pamiętajcie, żeby nie robić zbyt daleko tego, tych spawnerów, żeby możecie bez problemu dostosowywać dla, do siebie odległość, miejsce, wysokość, wszystko, na czym wam zależy, byleby tylko w miejsce, w którym farmicie, było w zasięgu spawnowania się mobków, żeby yy, się spawnowały, tak, no yy, po prostu, żeby to wasze stanie nie było bezużyteczne. Yy, postawcie sobie spawner w takim miejscu, znaczy spawner, postawcie sobie po prostu yy, to miejsce, do którego mobki spadają, w takim miejscu, żeby żeby mieć bez, bezpośredni zasięg z, z tym spawnerem, żeby on funkcjonował. To by było na tyle. To jest kilka prostych sposobów na e, zrobienie spawneru. Możecie bez problemu właśnie zrobić, tak jak mówię, na środku, z boku, niżej, wyżej, e, windę, która zadaje obrażenia, albo windę, która wam e, wypuszcza je na powierzchnię. Tak, wystarczy w tym miejscu nawet możecie sobie zrobić spawner, po prostu dajecie windę do tej wysokości, one muszą po prostu spłynąć, czy z boku, czy gdzie zakręcić, to już tak, żeby po prostu się e, wziąć pod uwagę, żeby one się nie blokowały. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś pomysły, propozycje, to chętnie nagram dodatkowy film, e, w którym pokażę e, dodatkowe opcje na zrobienie tych spawnerów. E, na tą chwilę to wszystko. To jest kilka właśnie sposobów na zrobienie, zrobienie, zrobienie tych spawnerów i ekspiarek, żebyście mogli enchantować sobie, sobie sprzęty. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. W razie pytań zachęcam do komentowania. Zapraszam również na streamki, które odbywają się w miarę regularnie. Link do YouTube'a, tak samo jak i do Discorda, do Twitcha, jak i do Discorda znajdziecie w opisie. Na tą chwilę to wszystko. To były Ekspiarki Zombiaków. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!